W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Czyrnej. Jest tam drewniany kościół pod wezwaniem Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. Jest to dawna cerkiew świętej Paraskewy Męczennicy. Drewniana cerkiew grecko-katolicka zbudowana w 1893 roku. Po 1947 roku zamieniona na kościół rzymskokatolicki i od 1951 roku pełni funkcję kościoła parafialnego pod wezwaniem Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. Cerkiew znajduje się na szlaku architektury drewnianej w województwie małopolskim. Jak już wspominałem, była zbudowana w 1893 roku według projektu austriackiego architekta Delavo, z pochodzenia Francuza, o czym informuje tablica pamiątkowa wewnątrz cerkwi. W budowie uczestniczyła cała wieś pod przewodnictwem parocha Antoniego Konstantynowicza. Odnowiona i przebudowana w 1933 roku. W latach 1979-83 przywrócono wnętrzu pierwotny wygląd, odnowiono niektóre elementy wyposażenia. Cerkiew łemkowska, typ epigonalny, orientowana, drewniana, konstrukcji zrębowej, trójdzielna, wydłużone prezbiterium, zamknięte trójbocznie, szeroka nawa, sprawiająca wrażenie transeptu i prostokątny babiniec. Nawa i wschodnia część babińca optycznie tej samej wysokości co prezbiterium. Przy prezbiterium od północy zakrystia. Ściany szalowane pionowym deskowaniem, dachy kryte blachą. Wieża konstrukcji słupowo-ramowej, lekko pochylona, ze słupami wbudowanymi w zachodnią część wydłużonego babińca, z pseudoizbicą i gzymsem zegarowym bez zegarów. W bocznych ścianach nawy duże potrójne okna. Nad oknami ozdobne, zadaszone półkola z okrągłymi okienkami, nawiązujące do gzymsu zegarowego na wieży.
Nad nawą spłaszczona kopuła z pseudolatarnią i cebulastym hełmem. Nad wieżą hełm z cebulastą kopułą i latarnią. Nad wschodnią częścią babińca dach dwuspadowy. Nad prezbiterium dach kaleńcowy z małą latarnią pozorną. Hełmy nad nawą i wieżą zwieńczone żelaznymi krzyżami. Nad nawą sklepienie kolebkowe, beczkowe. Ikonostas z XX wieku, wykonany prawdopodobnie podczas remontu około 1933 roku. Umieszczony jest w prezbiterium i dzieli je na dwie części. Za ikonostasem ołtarzyk Matki Boskiej z Dzieciątkiem. Obok na ścianie ikona rokokowa świętej Paraskewy z drugiej połowy XVIII wieku. Ubrana dostatnio święta trzyma w rękach szablę i palmę męczeństwa. Ikonę znalazł na strychu plebanii ksiądz Mieczysław Czekaj. Mogła być ufundowana przez konfederatów barskich i namalowana na podobieństwo świętej Barbary. W północno-wschodnim narożniku nawy ołtarz barokowy z obrazem złożenia do grobu z drugiej połowy XVII wieku. Obok ołtarza ikona opieki Bogurodzicy z początku XVIII wieku. Na jej ramie przymocowana korona, jedna z dwóch, jakie przytrzymywano pod głowami nowożeńców podczas zaślubin. Najstarsza ikona, XVII-wieczna, Ostatnia Wieczerza w owalnej ramce, pochodząca z poprzedniej cerkwi, przechowywana jest w zakrystii. Przy cerkwi kamienna dzwonnica parawanowa z przełomu XIX i XX wieku. W pobliżu cerkwi znajduje się plebania i spichlerz z XIX wieku. Około 200 metrów na północ od cerkwi dawny cmentarz, na którym zachowało się kilka kamiennych nagrobków. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.